W najbliższy weekend cały czas nie będzie metra na Ursynowie. Tramwaje dojechały już do miasteczka Wilanów, a może dojadą nawet do południowej obwodnicy Warszawy. Nowoczesna informacja pasażerska na 51 stacjach w aglomeracji warszawskiej. Nowe ceny biletów WKD. Zakochany tramwaj w walentynki. ZDM robi swoje własne Street View, ale na bogato. Czy projekt nowego wybiegu dla niedźwiedzi polarnych w warszawskim zoo? O tym tylko w kolejnym wydaniu Mniejsza z tym, znowu wyjątkowo we wtorek 11 lutego. Zaczynamy!
Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy PKP oraz bilety kolejowe.
Witam Was tutaj, cześć Awizonosz i zapraszam Was teraz na kolejne wydanie z Mniejsza z tym, czyli mojego subiektywnego przeglądu najciekawszych newsów z tygodnia z Warszawy i niektórych również z całej Polski.